No kochani, 17 marzec, zobaczcie, dzisiaj mamy piękną pogodę, naprawdę piękną. Jak widzicie, było cięcie. Jeszcze tylko trzeba wszystko wygrabić. Tamto suche jest też już ścięte, tylko jeszcze nie zabrane. Och, motylek żółty, jaki piękny. No tutaj też, widzicie, wszystko pościnane leży. Zaczynam wygrabiać teraz to. To jest też już ścięte tutaj, tylko trzeba też wygrabić. No a tam jeszcze dalej nie robiłam. Może jutro. No ale pomału, pomału zaczyna robić się czysto. Mój mąż zacznie teraz to wynosić. Ach jejku. Zobaczcie, mam tutaj takie piękne krokusiki. Takie piękne krokusiki. I mam jeszcze tam z tyłu takie żółte, zaraz wam też pokażę. Tutaj jeszcze nie jest zrobione, ale zobaczcie, takie żółte tutaj zaczynają wyłazić. Mój mąż zaczyna tam ten chodniczek czysty zrobić, żeby było można przechodzić. Ojej, roboty, roboty. Oregano suche powycinane. Jeszcze wygrabić liście, tyle ich nawiewa stale. Ale dzisiaj nie jest dzień na grabienie liści, bo jest za duży wiatr. Tutaj o też już pościnane. Oregano też wyczyszczone. Tutaj też. No jak jutro będzie taki piękny dzień jak dzisiaj, to skończę tutaj tą część ogrodu. A wtedy jeszcze tam z tyłu zostanie, tam z tamtej strony, tam z tyłu. To potem kiedyś. Tutaj już jest ścięte. I patrzę, co mi wyłazi. I tutaj wychodzi mi smocza lilia. I tam wychodzi coraz dużo, zupełnie, przepraszam, wychodzi dużo tych śmierdzieli, to znaczy tych smoczych lilii. Tutaj jest, jak wam pokazywałam, jedna, tutaj jest druga, tam wychodzą takie maciupeńkie. O. No, będzie ich sporo w tym roku, będę musiała bardzo dużo cebul wykopać i wyrzucić.
Kochani, dzisiaj jest 19 marzec, 2 dni później. Muszę Wam powiedzieć, że wczoraj było chłodnawo, dzisiaj jest bardzo, bardzo ciepło. Przedwczoraj 17 było ciepło i było słoneczko, a dzisiaj nie ma słońca, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ciepło, bo mamy 18 stopni. Co się dzieje z tą pogodą? Zobaczcie, coraz czyściej jest u mnie. Widzicie? O, tutaj też już coraz, coraz czyściej. No jak tutaj będzie jeszcze z 2 dni i będzie zupełnie czysto. I z trawą też dojdziemy do ładu. No to później weźmiemy się tutaj za ten tył. Na razie nie będę Wam tam wchodziła i Wam pokazywała, bo naprawdę nie ma co. Tulipany wschodzą. Tam, gdzie je posadziłam, co prawda nie wschodzą mi żonkile. 2 lata temu posadziłam. W zeszłym roku były takie marne, chyba z dwa tylko, z 20 chyba tylko dwa wzeszły. A w tym roku nie wzeszło mi zupełnie nic. No trudno, tak się dzieje. Tutaj pokazywałam Wam przedwczoraj, jak mi ładnie rośnie mój śmierdziel, moja smocza lilia. No, zobaczcie, już jest taka duża i jest ich coraz więcej. A popatrzcie tutaj. A, widzicie, ile ich jest? Może się zbliżę. O, tyle ich tutaj jest. No ale to nie wszystko, jeszcze będzie ich więcej. Tak samo jak i tutaj będzie ich jeszcze dużo więcej. Będzie wybieranie cebul i wyrzucanie w przyszłym roku. Zobaczcie, pierwszy raz w tym roku spotkałam u mnie tutaj gęsi. No nie, a tak w ogóle to jest ich tutaj zawsze chmara. Niedługo chyba zaczną wychodzić z maluszkami.